W całej Polsce trwają szczepienia przeciwko COVID dziewiętnaście. W Kołobrzegu w etapie zerowym akcja prowadzona jest w szpitalu. Pierwsze szczepienie odbyło się trzydziestego grudnia. Wtedy do placówki dostarczono siedemdziesiąt pięć dawek, wczoraj sto osiemdziesiąt. Już wczoraj dziewięćdziesiąt dawek wykorzystano. Dzisiaj zaszczepione zostaną kolejne osoby. Tym samym liczba zaszczepionych to dwieście pięćdziesiąt pięć. Przypomnijmy, w samym szpitalu czterysta pięćdziesiąt osób zdecydowało się przyjąć szczepienie. Co w przypadku kolejnych grup? Proces rejestracji powszechnych szczepień Polaków przeciwko COVID dziewiętnaście rozpocznie się prawdopodobnie w połowie stycznia. Procedura ma nie być skomplikowana. Rejestracja ma być prowadzona online, przez infolinię u lekarza P O Z lub poprzez internetowe konto pacjenta. Same szczepienia mają być realizowane w przychodniach, szpitalach czy u lekarzy samodzielnie prowadzących praktykę. Na stronie rządowej opublikowano mapę punktów szczepień. W województwie zachodniopomorskim wskazano dwieście cztery takie punkty, w Kołobrzegu tylko trzy, a są to Wojskowa Przychodnia Lekarska przy ulicy Jedności Narodowej, Przychodnia przy Unii Lubelskiej i Arka przy Sułkowskiego. Lista punktów ma być aktualizowana. Szczepienia grupy pierwszej, czyli między innymi osób powyżej sześćdziesiątego roku życia, w kolejności od najstarszych, służb mundurowych i nauczycieli mają ruszyć dwudziestego piątego stycznia. Do końca marca rząd chce zaszczepić blisko trzy miliony osób. W tej chwili wiadomo, że na przykład w kołobrzeskim szpitalu z grupy pierwszej ma być szczepiona tylko służba mundurowa.